Cześć, tutaj Krakoos. Pewnie się zdziwicie, co Krakoos robi, a Krakoos gra w grę dla dzieci, ale ostatnio gdzieś była na promocji i myślałem, że to jest gra coś w stylu Stardew Valley, zresztą tak wszyscy ją oceniali. No daleko jej do Stardew Valley, ale to jest całkiem sympatyczna gra, taka relaksująca, gdzie wybieramy sobie postać, na przykład Obi-Wan Kenobi. Tworzymy ją. Będziemy mieć plecak. Oczywiście jestem na 8. poziomie już. Trochę odblokowałem, więc mogę się cieszyć ze zmiany wyglądu. Zapis. Mamy emotki różne. Możemy zmienić traktor, bo można mieć tutaj traktor. Fajnie. O, coś w tym stylu. Główny kolor. O, na przykład coś takiego. I czachy. Zapis. Możemy mieć zwierzątko już teraz. Na przykład będę miał tego psa. Zapis. Pomocnika na razie nie mogę mieć, więc wracam. Czy mogę mieć? Mogę, mogę. Dobra. <clears throat> Teraz zmieniłem to wszystko. Do tej pory nie miałem, nie wchodziłem tutaj, nie wiedziałem nawet. I teraz tak, jakie są zalety tej gry? No, jest to gra, która się nazywa Farm Together. Czyli można, coś jak Don't Starve Together. Można grać w sieci ze znajomymi. Można wejść do znajomych, czy nawet nieznajomych, pomóc im. I tutaj sobie możemy ustawić, co chcemy, żeby... No jest polski język, to też jest olbrzymi plus. I Farm Together. Dobra. I znów grę. Jak gdyby tworzy lobby, ale tu już mam coś zapisane. Okej, to jest taki zalążek mojej farmy. Co jest fajne w tej grze, że możemy właśnie wejść i ustawienia farmy chyba tutaj. Tak. Zmieniamy uprawnienia znajomych, czyli pełne, czyli jeśli ktoś z moich znajomych ma taką grę, może do mnie dołączyć i może robić wszystko tutaj. Może sadzić, może zbierać, może budować, niszczyć, wszystko robić. Natomiast uprawnienia gości tylko żniwa, czyli tylko mogą zbierać plony. To można zmienić. Mogę zmienić zarówno dla znajomych, No nie, mogę zmienić, że budowanie, sianie i żniwa, ale też dla gości, że mogą niestandardowe zbiory, mogą zadania robić i zbiory, sianie i żniwa. Dałem, że tylko żniwa. Nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek dołączył tutaj do mojej farmy, ale to jest możliwe. Tutaj mamy stację benzynową, gdzie napełniam mój traktor. Kiedy kliknę lewy strzał, pojawia się traktor, który pozwala sadzić lub nawodnić więcej pól do 9. Tutaj są stoiska, które wykupiłem i które umożliwiają mi sprzedawać moje zbiory, ponieważ jak widzicie, tutaj mam pokazane różnych produktów, ile mam i jeśli one osiągną określoną ilość, tutaj mam 4, 5 stodół, gdzie co mi pomaga zbierać większą ilość ich. Jeśli to osiągnie, na przykład w górnym lewym rogu mam warzywa, jeśli dojdzie do 110, to nawet jeśli zbiorę więcej, to nie będzie się to powiększać, więc muszę to sprzedawać, za co dostaję różne zasoby, diamenty lub pieniądze. Zbieram to, co się pojawia, znak. Prawym strzałem biegam i zbieram na przykład, tutaj mam studnię, zbieram różne posadzone rzeczy. Co jest ciekawe w tej grze, no to jest tutaj podział na pory roku i określone rośliny, określone warzywa, owoce mogę sadzić, jeśli mnie na to stać, o określonej porze roku. Teraz mam zimę, jak widać w prawym górnym rogu i tutaj mam warzywa, które mogę sadzić. To są warzywa, które mogę w tej porze w zimie sadzić. Takie drzewa mogę sadzić. Takie zwierzęta mogę nabywać. Znaczy mogę nabywać więcej, tylko mnie w tej chwili nie stać na to. Więc najlepiej jest troszkę pieniędzy uzbierać sobie i wtedy dopiero zobaczyć, co tak naprawdę możemy sadzić lub hodować. Ponieważ oprócz roślin różnych co jeszcze możemy robić? Możemy sadzić kwiaty i też dają nam wymierny określone zyski. Podlewamy oczywiście wszystko, możemy sobie wykupić automatyczne zraszacze i tak dalej. Na razie na to mnie nie stać. Na razie sobie chodzę i sprawdzam, jak to wygląda. Co chwilę jakieś osiągnięcie dostaję. Jak widzicie tutaj tak, mam króliki, które muszę karmić. Mam świnki, które muszę karmić i zbierać. Mam pełno kur. I teraz tak, jeśli mam więcej niż jedno, dwa pola, mogę włączyć traktor i wtedy zaznacza mi 6 i zbieram jajka z wszystkich pól, które się zaznaczyły. Jeśli mam tam dwa, no to zbieram jajka pojedynczo. Daję im paszę. Czyli taki przyjemna taka gierka, na którą można wejść od czasu do czasu, zrelaksować się. Mogę hodować ryby różnego rodzaju. Pełno jest gatunków. Spójrzcie, ile jest gatunków ryb, które można hodować. I oczywiście do niektórych mam dostęp po określonym poziomie. Teraz mam poziom 9. Przy 10 odblokuję tę rybę. Nawet nie wiem, co to jest. Póki co mam węgorza, mam tropikalną rybę, skalara, pstrąga, łososia i murenę. I teraz właśnie łowię je i im więcej zbieram, tym wyższy poziom danego gatunku, czy to roślin, czy zwierząt otrzymuję. To też jest fajne. Czyli teraz na przykład mam węgorza na określonym poziomie. Tu powinno się pojawiać. Tak, murenę mam na pierwszym, pstrąga już mam na drugim, a na przykład tropikalną rybę już mam na piątym. Można zobaczyć, jak to jest ze zwierzakami tutaj. Kurę już mam, kurę leghorn już mam na siódmym. Chyba na najwyższym poziomie będę miał jabłka. Coś mi się tak wydaje. Tutaj są drzewa, które mogę sadzić. Jeśli się jakieś nowe pojawia, to sadzę tam około 4 drzew, żeby robić zadania. Zaraz pokażę, jak to jest. Z warzyw podejrzewam, że na najwyższym poziomie marchewkę na piątym, chociaż to różnie bywa, bo Tak, chyba marchewkę. Jabłko mam na... To jest brzoskwinia, jabłoń, na 10 już, tak. Jabłoni dosyć sporo jest, często je zbieram, często dają owoce i przez to wysoki poziom jest. A im wyższy poziom, tym oczywiście więcej pieniędzy za nie dostaję. I tak wygląda właśnie na razie moja farma. Mogę ją powiększać, mogę wykupywać sąsiednie tereny. Na razie jeszcze tego nie zrobiłem. Nie wiem, jak to się tak naprawdę... A, 25 diamentów, a mam ich 248, więc spokojnie mógłbym to kupić. Tu jest takie bardziej górzyste, to może nie to. O, tutaj mam 6, mogę 4 jabłonie zebrać dosyć szybko. Tam jest już coś posadzone. Ciekawe, ile to kosztuje. A, też. No to i mogę kupić. O. Właśnie kupiłem moją drugą farmę. Tak się spodziewałem, dostanę osiągnięcie. Tu już widzę, że jest coś zrobione, czyli coś jest posadzone. Jest taka dużo fajniejsza okolica niż ta moja farma. Jest jakiś mostek, jest jakaś rzeczka. Mogę zadbać oczywiście o to na mojej farmie też. Zrobić to wszystko, ale na razie zbieram fundusze na zakup różnych rzeczy. No i tak generalnie ta gra wygląda. Powoli, powoli coraz więcej będzie się tu pojawiać i coraz więcej rzeczy będę hodował i kupował. Co jest jeszcze ciekawe, że ta gra, ona się jak gdyby rozwija w czasie rzeczywistym. Czyli jeśli nie gram, to pory roku się cały czas zmieniają i to jest silos jakiś, za który coś dostaję. Tu sprzedaję. To jest stoisko. Jest kilka stoisk, które mogę kupić. Tu są budynki, czyli piekarnie. O, piekarni nie mam jeszcze. To mogę piekarnię kupić i ją gdzieś postawić. Na przykład. I tutaj kupię ją za 25 diamentów i 50 XP tracę. Ale dostaję co jakiś czas, co jeden miesiąc 10 diamentów i 100 XP. Muszę znaleźć jakieś miejsce do postawienia piekarni. Powiedzmy tutaj. O, i już mam piekarnię. <clears throat> Do tego będę potrzebował, podejrzewam, zboże. Bo będę, jak zbiorę zboże, to tutaj się pojawi ten znaczek taki, o właśnie, takiego otwartego pudełka i to będę sprzedawał, coś będę piekł może, nie wiem, jeszcze nie wiem. No i co miałem pokazywać? Aha, no jest silos, który coś tam zabiera, coś daje. Jest pasieka, której jeszcze nie zebrałem. Potrzebne, otrzymane, zbieraj, zysk. No okej. Będę zbierał miód. Z tego co 23 godziny, co 203 godziny. Ale nie zebrałem jeszcze ani raz. Jest stodoła, która zwiększa, tak jak mówiłem, moje magazyny. Jest stoisko z jajkami, które mam, rybami, gdzie sprzedaję nadwyżkę zasobów, stoisko z owocami i studnię, która daje nam określone produkty, też zasoby. No są pory dnia i pory roku, także oczywiście trzeba wszystko podlewać, jeśli pojawi się taka ikona. I tak jak mówiłem, jeśli nie gram, jeśli nie wiem, jeśli grałem ostatnio parę godzin temu, to kiedy byłem ostatnio, była bodajże wiosna, teraz jest zima, to się zmienia co jakiś czas. I nie wiem, jak to wygląda ze zwierzętami, jeśli bym zostawił moją farmę na dłużej, czy kto by je... O, teraz mam za mało pieniędzy. Mam tylko 10 tych dolarów w grze. Ale tu się nie ma co martwić o fundusze, ponieważ no, to wszystko zainwestowałem w sadzonki i kiedy one wszystkie dojrzeją, zakiełkują i będą gotowe do zebrania, kiedy zbiorę te wszystkie pola, no to dostanę sporo kasiory i będzie mnie stać na wszystko, co mogę mieć. O, mało tego, mogę kupić, też będzie kosztować 25, o nie, już teraz 100, ale mam 228 i tam już jest coś posadzone, ale spokojnie mogę kupić. Teraz już jestem dużym farmerem, mam już spory włości i tutaj mamy marchewkę posadzoną, paprykę, z tego co widzę, i kilka drzew. Także tu, o, i jeszcze cukinie czy arbuzy. I to wszystko już jest moje i to wszystko będzie działać na moją korzyść. I zobaczymy tutaj, ile teraz to będzie kosztowało. Aha, za mało pieniędzy. Ciekawe. <clears throat> Tak jak mówiłem, teraz jest noc. Ale to cały czas działa. Czyli tak, mogę wejść, pozbierać coś do pozbierania, posadzić, co mogę posadzić i zbieram coś i dostaję, no sporo, już mam 400, no i aha, to był mak. I dostałem za niego trochę kasy, no i trochę też maku, nie? No i można z tej gry wyjść, wrócić za parę godzin, czy nawet na drugi dzień, pozbierać i tak i w ten sposób grać, bo to jest fajne. A jeśli ma się znajomych, to ta gra staje się jeszcze fajniejsza. Bo można do nich dołączyć, pomóc im w zbiorach, posadzić, nakarmić zwierzęta, co jest kapitalne, co jak mi się uda może znaleźć kogoś z tą grą. Jeśli ktoś z Was ma grę, to możecie odwiedzić, nie wiem jak to się robi, odwiedzić farmę Krakoosa. Zobaczymy, spróbuję wejść, może dołączyć do gry czyjejś, ale to pewnie z głównego menu się robi. O, i teraz się zaczęła wiosna. Widzicie, znaczek się zmienił w prawym górnym rogu. Zima minęła, rozpoczęła się wiosna i już inne rośliny będzie można tutaj sadzić. Co tu jest jeszcze? Beczki. Co one? One dają XP. Różne rzeczy, za które się kupuje za diamenty. Koryto z wodą. Nie wiem, po co to wszystko jest. Jeśli mam być szczery. To są chyba bardziej ozdoby. Można właśnie te płoty, uliczki, to wszystko można kupić i stworzyć naprawdę fajnie wyglądającą farmę. Tylko trzeba mieć do tego odpowiednie fundusze. <clears throat> Tutaj jest... Mógłbym posadzić... Aha, bukiety kwiatowe już mam posadzone i za to dostanę sporo. Zysk, widzicie, 1 diament i 18 XP. Kiedy można sadzić? Można teraz, tylko że jeden kosztuje 500, a ja posadziłem bodajże całe pole tego. Tak, tutaj. Kiedy będą zbiory, no to za to dostanę sporo punktów doświadczenia i różnych innych funduszy. O, teraz. Dobra, zbieram je. Mam, zobaczmy, co za to dostanę.
Aha, diamenty. Czyli za to nie dostałem pieniędzy, natomiast dostałem bardzo dużo diamentów. I oczywiście zakończyłem zadanie. Bo tutaj mam dziennik zadań. A, bukiety kwiatowe 9 na 250, czyli jeszcze trochę mnie to będzie kosztować. Mam kolejne zadanie, muszę zebrać kapustę 30, na razie mam 26 i jeszcze tak, 12 cukinii i resztę mam zrobione, czyli tak, muszę mieć kapustę i cukinię. To najlepiej posadzić cukinię. Klikam, aha. Teraz jak wejdę w traktor, zaznaczam 9, zaznaczone jest 9 pól. Jak gdyby rozkopuję je. Teraz sadzę 9 pól cukinii. I no nie, aha, nie miałem tyle pieniędzy. Posadziłem tylko 3. Okej, zawsze coś. <laughs> I będę miał. Teraz tak. Jakoś przedtem nie zwracałem na to uwagi, ale jeśli nam zależy na tych dolarach, dzięki którym możemy sobie pozwolić na różne rzeczy, no to musimy sadzić takie sadzonki, które dają nam te dolary. I teraz, jeśli popatrzymy, zysk z marchewki jest 61 dolarów za każde pole. Tutaj jest za sałatę jest tylko 30. Ziemniak daje 60, 122, a kosztuje 60. Czyli zysk jest około 62 dolarów. Tutaj będzie zysk, no chyba z tego co gdzieś czytałem, ziemniak się najbardziej opłaca. To jeśli chodzi o diamenty, czyli tak trzeba to, kapustę się w miarę opłaca, 41 zysku, to jest 31 zysku, to jest 25 zysku, to jest aż 91 zysku. Bawełna, czyli opłaca się ją, kosztuje 100, ale zysk jest 191, więc bawełna się opłaca. Dynie się opłaca, 300 zysku za każdą dynię, a mam je gdzieś posadzone. Żółta cebula też nieźle, 70 zysku. Bakłażan też sporo. Ponad 140, dobrze mówię? Co 60 nawet zysku.
Pomidor 60. Tutaj ile? 55. Tutaj 72. Czyli tak, czyli dynię, bawełnę warto sadzić dla pieniędzy. To tak teraz na szybko sprawdziłem. To jest to, co mogę sadzić. To muszę odblokować. To mam zablokowane jeszcze. A z tych, które mogę... O, arbuza też się opłaca. Też mam posadzone arbuzy. Też za to będzie dużo kasiory. To już mniej. Kalafior mniej. Czosnek dokładnie 100 zysku. O, pszenica to jest 400 zysku. To też jest dobre. Czyli podsumowując, arbuz, pszenica, dynia i bawełna. Tutaj widzicie, o, mam bardzo dużo pszenicy, mam dynię. A, jeszcze to trzeba podlać. Można podlewać pojedyncze, albo tak jak pokazywałem traktorem, aż do 9, tylko trzeba pamiętać, że traktor zużywa benzynę i trzeba czasem tankować. Co chyba nic nie kosztuje. Tak. Po prostu trzeba się tutaj pojawić. No, także, tak jak mówię, no całkiem sympatyczna gierka. Bardziej dla dzieci. Na pewno młodsi gracze byli zachwyceni. Nie ma jej w Game Passie niestety. Ale znalazłem ją ostatnio na fajnej promocji i stwierdziłem, czemu nie. Za punkty Microsoftu, które zbieram, myślę, że całkiem, całkiem fajna zabawa. Tak jak mówię, spodziewałem się czegoś bardziej w okolicach Stardew Valley, <clears throat> że będą jakieś zadania ciekawsze, ale i tak nie mogę narzekać. O, tutaj niepotrzebnie zrobiłem pola. Chciałem zebrać. Bardzo często się to zdarza, że zamiast coś zebrać, to pojawiają się pola uprawne. No. <clears throat> Także muszę się... Wcześniej nie zwróciłem na to uwagę. Teraz skoncentruję się na zbieraniu pieniędzy właśnie tymi najbardziej złotodajnymi warzywami, jak dynia, jak pszenica i inne.
Natomiast oczywiście warto od czasu do czasu posadzić coś, co daje te diamenty, dzięki którym mogę kupować okoliczne farmy. Zaraz zobaczymy, ile to za mało pieniędzy. Aha, ciekawe, nie pokazuje, ile to kosztuje. Od razu mi pokazuje, że mam za mało. Ciekawe. Powinienem wiedzieć, ile uzbierać, żeby móc wykupić okoliczne farmy. To za mało pieniędzy. No, tak jak mówię. <clears throat> Dużo będę miał ze zbiorów, które się tutaj pojawią, bo sporo posiałem. No dobra, no to tak to wygląda. Jak się troszkę moja farma rozwinie, to nagram kolejny odcinek. Jeśli Wam się podobało, dajcie kciukasa w górę i polecam. Jeśli gracie w tę grę, to odwiedźcie moją farmę. Nie wiem, jak to się robi jeszcze, ale sprawdzę i dam znać. To podleję. Ok, i to zbiorę. Tutaj będę miał miejsce na kolejne warzywa. Dobra, to tyle od Krakoosa z gry Farm Together. Jeszcze raz zapraszam do dołączenia do mojej farmy, jeśli dacie rady. Jeśli nie macie tej gry, no to śledźcie mój kanał, zobaczcie, jak ta gra dalej będzie wyglądać, jak będzie się rozwijać. Będę wrzucał co jakiś czas nowe klipy. No to dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich młodszych i starszych widzów i do zobaczenia, do usłyszenia na moim kanale. Hej!